To jest ta chwila, już się zaczyna. Piję se drina i tak mogę co dnia. To jest ta chwila, już się zaczyna. Piję se drina i tak mogę co dnia. Dawaj kurwa polej, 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 polej. Dawaj kurwa.
Dobra, więc cześć, siemanko, witajcie, to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. To jest seria Postępowe Gospodarstwo Rolne. W dzisiejszym odcinku zaczynamy z transportu. Wracam z nowym nabytkiem sobie. Nówka sztuka, rozrzutnik, pokażę wam dokładnie, jak wygląda, jak już będziemy na gospodarstwie. Już niedaleko mam. Trochę za niego zapłaciłem, bo prawie 40 tysięcy. Sprzedałem stary rozrzutnik, pług sprzedałem. No pług też myślę, że się jakoś w niedługim czasie powinien pojawić. No więc kurde, maszynki się wymieniają. Wózek do wapna też został zakupiony i będę na pewno używany w dzisiejszym odcinku z masejkiem i możecie ocenić, jak tam nowe intro wam się podoba. Napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekawy. Trochę przy nim posiedziałem, nie powiem. Ujęcia trzeba było ponagrywać, zmontować, no z godzinkę, półtorej trzeba było posiedzieć. Nie no, z godzinkę około. No, już dojeżdżamy. Rozrzutnik chyba 15 tysięcy litrów pojemności ma. Redukcja. Pyk. No i w dzisiejszym odcinku będą pierwsze żniwa. Żniwa jęczmionek, to chyba jęczmionek jest. Doszedł już pierwszy. Dobra, w sumie tam mogę głównym wjazdem tak jakby wjechać. A co mi tam? Obornika, no tak jak widzicie jest sporo, ale w dzisiejszym odcinku chyba nie będzie wożony, tylko w następnym. Ops. Ale zachwyciłem. Urwie zaraz. A miał być taki fajny odcinek bez awarii. Ale słabo zachodzi ten długi rozrzutnik, kurde. Jaki on długi. Kurczy byk. No. No już tak typowo kupiony z myślą o inwestycjach. Dobra, w sumie można teraz polecieć żniwka ogarniać. Więc dobra, kombajn przygotowany już. Już kawałek wjechałem. Pszenica. Dobra, pomyłka zaszła, pszenica jednak. No i kosimy motowidła trochę wyżej. Powinno być suche, ale trochę muszę ściszyć chyba dźwięki na 60.
Klasik sobie daje radę, tak jak widać, kolejny sezon, sypie wszystko. Będę kasował tą łąkę. O, w sumie tam by można było obornik wyrzucić, ale to chyba w następnym odcinku będzie taki odcinek typowo o różnych pracach. Ten kawałek idzie na sieczkę, jest koszony. Po prostu tak <laughs> jakoś chciałem na tym kawałku na sieczkę. Będę po żniwach miał pole do kupna prawdopodobnie. Może się pojawić, że zakupię je po prostu. Bo fajny kawałek. Tylko no tam teraz zboże rośnie i tak średnio. Ale pszenica, jak dobrze pamiętam. Albo jęczmień. No ale byłem już tam. Mogę zapłacić do końca roku za to pole, a więc fajnie. No i myślę, że znów tak będzie, że wysypię aby na chwilę do silosu. Pszenica, nie no, ta pszenica chyba z tego pola pójdzie do silosu. No dla kur po prostu. Żeby było. Ale za to reszta zbóż raczej od razu z pola będzie zjeżdżać na skup. I usługi będę robił jak najwięcej w tym sezonie, bo pole chyba kosztuje 90 tysięcy. A więc trzeba nieźle przycisnąć, jeszcze pług trzeba kupić, a więc 100 tysięcy trzeba zarobić gdzieś. Nawet ładnie sypie ta pszenica, dostała ładnie azotu, wszystko gra. Tylko pH miała słabe, ale no wapno już zakupione, będzie też rozsypane. Na pewno na łąki będę chciał, na wszystkie łąki wapno sypnąć. Zobaczymy. O! Dobra. Ops, hops. No kombajnik 5 metrów header chyba. 5,30. A więc kładzie to szybko. O, trochę tu odbiję. Krzaki, no. Kabiny urwie zaraz. Kurde, jeszcze bym chciał jednak... Mówiłem na jakimś odcinku, że będzie jedna przebudowa i wtedy trochę pogram i koniec serii, ale chyba będę chciał zrobić jeszcze jedną przebudowę, no dwie przebudowy i dopiero koniec. No bo kurde, powymieniam jeszcze parę maszyn, jakieś ciągniki i bym chciał, że ta ostatnia przebudowa to taka ostatnia, ostatnia, a jeszcze bym chciał na takich średnich fajną gospę mieć. Na przykład, nie wiem, na 100 krów się nastawić. No i wtedy to już by szło.
Dobra. Bo tak to co, praktycznie na koniec serii jak przebuduję gospodarstwo, to na co mi je, jak będę zaraz serię kończył. A tak bym na trochę miał, chociaż to takie fajne gospo. Kurde, chyba mi się nie zmieści. No raczej nie ma szans chyba. Już 80%. Ale dojedziemy jak najdalej. Wtedy weźmie się Deutscha i podstawi jedną przyczepkę. Chociaż w sumie pełen header nie... Pełnym headerem w sumie już nie jadę. No, kosimy 8 na godzinę. Pszeniczka ładnie, czysta. O. Tak jak widać do lewej. No i kurde. Nie wiem, czy ktoś teraz ma w okolicy już dojrzałą pszenicę i by chciał usługę. Muszę popytać się kogoś, może będzie chciał tu na usługę wynająć. Jakieś, powiedzmy, wizytówki porozdaję. No, jeszcze ogłoszenie już mam wystawione, że w okolicy tutaj koszę. A więc jak ktoś chce, to dzwoni, podjeżdżam. Ze swoimi zestawami nawet mogę, jak ktoś by chciał, ale no to wiadomo, drożej. Dobra, rurę wystawiam. Rura jest. Dobra, pełno. No prawie, prawie weszło. No i tak jak widzicie, niziutko koszę. No już tej drugiej przyczepy nie przemieniałem na burty, bo nie chciałem się po prostu zakładać burt. Mam jedno, na te pierwsze pole to starczy jedna przyczepka. No i dobra, lecimy dalej, przyczepa przejrzana. Zawijamy. Jeszcze może drzwi zamknę sobie, o. Lecimy, kombajn nie może stać jak zwykle. Koguty się palą. Podjeżdżamy. Dobra, Deutscha można zagasić. Siadamy do klasika. Dobra, w sumie rurę mogę zamknąć na razie, do kosze. To się będzie sypać, a ja będę wapno już woził. Żeby czasu na odcinku nie marnować. No i pół przyczepy gdzieś będzie, tak mi się wydaje. Jeszcze w klasę może zjadę.
Dobra. Pyk. Lecimy. O, jeszcze mi się załączył klasik. No i 15 tysięcy na koncie, no to już nawet na jakiś pług gdzieś starczy mniej więcej, ale jeszcze przydałaby się kasa. Kasa by się przydała. Tutaj to na styk jak zwykle. Bo dlatego przebudowa. Wózka na razie nie chcę kupywać. Bo na te moje kawałki to wózek jest zbędny moim zdaniem. Dobra. Lecimy tutaj poładować trochę. O, może tak będziemy jeździć. Ale walło. Dobra. Pyk. Podnosimy. Cyk. No, trochę nosi Fordzika. Ale na pewno się tak i tak lepiej zachowuje niż Zetor. No cięższy jest. To dużo daje, że jest cięższy i go tak nie nosi. Zaraz będzie załadowane. Będzie można wapno wozić. Ciekawe, na ile starczy jeden taki transporcik. Dobra, pierw chyba, albo jest, dobra już. Bo już wysypałem aż. Opsa. Trójeczka. Elegancko. I lecimy chyba na najdalszy kawałek łąki, gdzie był zresztą test robiony rozsiewacza. Czy wszystko działa. No i działało, ale nie chciałem na razie rozsiewać, bo za wcześnie było. Ops, lekko wymusiłem, trudno. Ale lecimy dur. Dobry sąsiad. O kurde. Odcineczek będzie nagrany jeszcze trochę. Potrzeba zobaczyć, czy się wszystko dobrze nagrywa. Oj, oj, oj. To było niebezpieczne. Nie róbcie tego w domu. Ani poza domem.
I tutaj zjeżdżamy już. Jeszcze sobie ustawię fowa na 45, nie, 55. O, dobra. I lecimy, bo wapno tam dalej skończyło mi się. Bo trochę miałem aby załadowane. A, tam pod koniec sam. A nie, ja tu przejazd chyba zrobiłem nawet cały. No ale zaczniemy od tego momentu. Aha, tylko że tu jest automatyczna dawka. Ja bym chciał tak dawać ile? Tyle. Dobra. Siejemy. Siejemy, siejemy. Za szybko też nie będziemy latać. Tak w miarę, żeby było. Hops. No. O kurde, ile idzie wapna. Matko bosko. To ja tu nie wiem, czy będę woził z tej kupy. <laughs> O kurde, ile idzie wapna. No to ja tu chyba przywiozę sobie przyczepę. Tak mi się wydaje i będzie najlepiej. Będzie najlepiej. Bo już pusto. Pusto, pustki. Nie, to ja tam przy domu rozrzucę sobie resztę wapna. Wszystko co mam wolę przy domu, a tu przyprowadzić, przyciągnąć taki tak zestaw albo samym rozsiewaczem jeździć. O kurde, o, pójdzie wapna. O, tutaj już jaki duży owies. Ale też już do koszenia będzie. Nie wiem, czy następny odcinek to nie będzie żniwny już. Taki, że owies będziemy chlastać, no. Będzie oporem to szło wszystko. Chyba że jeszcze zrobię następny odcinek taki, jakaś orka, coś tego typu, ale chyba bym chciał żniwa najpierw. Postawimy się trochę dalej, żeby to zgarnąć jeszcze. No i dobra. Skakujemy do Fordzika. Trochę do góry. O, jeszcze się wbić trzeba. Pyk. Iś. Kurde. Dobra, cofniemy.
Dobra. Podcofniemy sobie, pyk, pyk, pyk. Trochę z tej kamerki. No, ja tu przyprowadziłem, mogłem dwa zestawy przyciągnąć. No i tutaj zgarnę takie resztki. Będzie pełno. Jeszcze miałem możliwość kupna większego rozsiewacza, ale w gorszym stanie. No tutaj no to jest kurde nówka praktycznie. Dobra. Lecimy. Nie pamiętam, jak tu było z tą łąką, ile tu pH było. Ale chyba git. O tamte. No to na tamto polecimy. No kurde. Tam pójdzie obornik, no to wapna na razie nie będę tam dawał. Ale tutaj to trzeba. Pyk. No i będzie zaraz powapnowane i będzie elegancko. Tutaj taką samą dawkę dam, żeby źle nie było. Pyk, pyk. No ale tu było chyba więcej wapna. Tak mi się wydaje, bo lepiej pokazuje. No ale ten kawałek idzie tu do zaorania. A więc raczej będzie odcinek z orki tego kawałka. Ale to chyba po żniwach jakoś. Albo teraz, może poza odcinkiem zaoram. No bo pługa nie mam. Nie wiem, od sąsiada może. Chyba że jakaś może firma by chciała, żebym pokazał tutaj, jak tu się robi. Jakiś pług zareklamował. A więc jak tak będzie, no to może jakiś pług dostanę na testy. Ale to wszystko wyjdzie z czasem. Pyk, góra. No żeby na tamten kawałek chociaż mi tutaj starczyło za domem, to będzie dobrze. Pyk.
Wbić się. Nie no, choć powinno starczyć. Uuu, ale nosi. No obciążniki by się jeszcze przydały na koła z tyłu. Bo tak to trochę latam. Trochę się czuję, jakbym zetorem ładował. Ale no już jest ta masa bardziej rozciągnięta. Choć też Fordzik jest krótki. Nie ma co gadać. Może kiedyś będzie dłuższy jakiś ciągnik do tura, no to jak dłuższy, to tak na pewno nie będzie nosić. Dobra, jeszcze się wbije. No i będę chyba odcinek kończył, tak mi się wydaje. Bo już nie mam chyba co pokazywać. A to jest minuta około 16. No to takie prawie 20 minut będzie. Hopsa, hopsa. Pyk. Wapniarkę włączamy. Wapniarkę, no i też tak objedziemy chyba dookoła drugi przejazd. Hopsa, hopsa. No jeszcze dwie i będzie koniec. No to nawet starczy. A resztki no to pewnie na tamtą łąkę wywiozę. Przynajmniej tak mi się wydaje. No i dobra. Dzięki. Ale bokiem. Dobra. Dzięki, że byliście na tym odcinku. Zostawcie łapę w górę oraz subskrypcję. Zapraszam do komentowania mojego nowego intra na kanale. W sumie na tej serii. Dzięki, że byliście. Siema, strzałeczka.